Pomysł jest prosty jak budowa roweru. Znaczy, takich rowerów na zagranicą po, po miastach europejskich jeździ. Jeżdżą dziesiątki tysięcy, w Polsce nadal wzbudzają zainteresowanie i dlatego nam zależało na tym, żeby wyposażyć przedsiębiorców w tego typu rowery, żeby mogli po centrum miasta omijać korki, jeździć ekologicznie z dopalaniem elektrycznym i korzystać z uroków rowerów cargo. Dlatego nazwaliśmy to towarower. Cieszę się niezmiernie, że Veolia jest współorganizatorem tego naprawdę innowacyjnego projektu.
Udało mi się wygrać ten projekt. Znaczenie w działalności na pewno mi ułatwił, przez to, że nie muszę już dojeżdżać samochodem, przemieszczam się ścieżkami rowerowymi oraz w ruchu ulicznym. Z racji gabarytów jestem w stanie wyminąć auto. No i uatrakcyjnił moją drugą działalność, jaką jest D J-owanie. Za pomocą tego roweru robię oprawę muzyczną wszelakich imprez. Użytkując rower cargo zaoszczędzam tygodniowo sto pięćdziesiąt złotych na paliwie, co w miesiącu daje około sześćset złotych. No nie wspominając, że emisja C O dwa jest dużo, dużo mniejsza. Na pewno sprawdzają się bardzo w mieście, gdyż można zaoszczędzić sporo czasu, nie stojąc w korkach. Widzę przyszłość tego roweru, gdyż za chwilę nie będzie można wjeżdżać do centrum, gdyż większość samochodów, w tym i mój, nie spełnia emisji spalin.
Prowadzę mobilną kawiarnię w Łodzi od dwa tysiące trzynastego roku i właśnie znajdujemy się w jednym z miejsc, w którym serwuję łodzianom kawę. Od pewnego czasu zastanawiałem się, w jaki sposób mógłbym ograniczyć użytkowanie samochodu, jednocześnie nie zostawiając obowiązków czy różnych spraw, które trzeba codziennie załatwić. I nagle pojawił się program towarower, który okazał się strzałem w dziesiątkę, przynajmniej w moim, w moim przypadku. Codziennie, przynajmniej w mojej działalności, jest, są, są jakieś punkty w, w ciągu dnia, gdzie trzeba coś pojechać, coś załatwić, coś zobaczyć, coś dostrzec. I nieraz się zdarzało, że samochodem robiłem kilkadziesiąt kilometrów dziennie, jeżdżąc z punktu do punktu. I to generowało ogromny koszt, kilkuset złotych miesięcznie. I gdy dowiedziałem się o, o takiej możliwości przystąpienia do programu towarower, no to z chęcią do niego przystąpiłem i bardzo się cieszę, że moja kandydatura została pozytywnie rozpatrzona i dzięki temu mogę już dziś użytkować właśnie ten, ten rower towarowy. Praktycznie przestałem korzystać z samochodu, co wydawało mi się nie do końca realne. Ale rzeczywiście od siódmego lipca, jak jestem posiadaczem tego roweru, do trzydziestego pierwszego lipca zrobiłem prawie pięćset kilometrów. Drugą bardzo ważną korzyścią z ograniczenia samochodu Więc poprzez zmniejszenie emisji C O dwa do środowiska. Ogólnie myślę, że jest y, przyszłość dla rowerów cargo, czy w ogóle dla rowerów z wspomaganiem elektrycznym, bo użytkowanie tego roweru sprawia, że zwiększa nam się nasz zakres możliwości dojechania. Mam nadzieję, że y, ten program towarower jest tylko początkiem pewnej takiej rewolucji w postrzeganiu właśnie przemieszczania się po mieście, zwłaszcza w takich miejscach, gdzie one są mocno zurbanizowane, jest dużo skrzyżowań, ciężko z, z miejscami do parkowania i wręcz nie mogę się doczekać okresu właśnie jesienno-zimowego, by sprawdzić, jak, jak ten rower będzie się sprawował w trudniejszych warunkach. Chciałem też sprawdzić, na ile oszczędne jest korzystanie właśnie z, z roweru cargo. Zakupiłem sobie taki licznik prądu i przez te półtora miesiąca zużyłem pięć przecinek jeden kilowatogodziny. Przeliczałem to sobie jako koszt siedemdziesięciu groszy za kilowatogodzinę, więc rachunek jest bardzo prosty. W dniu dzisiejszym mam siedemset siedemdziesiąt kilometrów, więc każdy może sobie prosto przeliczyć, ile by kosztowało go przejechanie siedmiuset siedemdziesięciu kilometrów w warunkach miejskich własnym samochodem. Mnie to do dzisiaj kosztowało trzy pięćdziesiąt z groszami.
Prowadzimy taki lokal od ośmiu lat już. Głównie skupialiśmy się na działalności barowej. No ale pandemia trochę nam tutaj przedefiniowała priorytety i bardzo rozwinęliśmy taką stronę kulinarną. No i wtedy tą pandemię, chcąc nie chcąc, przestawiliśmy się na dowozy jedzenia i to już z nami zostało. Jak pojawił się ten projekt organizowany przez Veolię, Łódzki Urząd Miasta i Fundację Fenomen, no pomyślałem, że to jest super okazja przestawić się na jeszcze bardziej jakieś takie wydajne, miejskie, miejski sposób dostawy. No i ten rower cargo, wystąpiliśmy o niego w tym, w tym, w tym projekcie, no i udało się go dostać, wygrać. No i od tego czasu wozimy nim jedzenie do naszych gości, a czasem też wozimy rzeczy do Niebostanu, jadąc tym rowerem na zakupy do piekarni, czy odebrać jakieś, jakieś paczki. I no, ten rower to jest wydarzenie. To jest rower najwyższej klasy, jaki można sobie wyobrazić. Jeśli chodzi o ten silnik, przyspieszenie, hamulce, jakąś taką ergonomię, wygodę jazdy. Super, jak na takie, taką dużą maszynę, bo przecież no, wygląda dosyć masywnie, super się prowadzi, bardzo łatwo się nim skręca, nie ma żadnego problemu z, jakby z manewrowaniem, a przy tym jest na tyle szeroki, że dalej spełnia taką podstawową dla mnie funkcję roweru, czyli nie stoimy nim w korku. Tak? Można spokojnie ciąć, kiedy na czerwonym wszyscy stoją, ja jadę. No ja jestem w ogóle zachwycony jakby funkcjonalnością tego sprzętu i mam nadzieję, że też powoli ta Ta idea w ogóle dowożenia rzeczy rowerami się rozprzestrzeni i będzie ich coraz więcej. No ja myślę, że my byśmy sobie nie pozwolili chyba od razu na tego typu, tej klasy rower, gdyby nie ta dotacja od Veolii i tam Urzędu Miasta i, i, i przy współpracy z Fenomenem. Dla nas czas jest takim największym dobrem, czyli szybkość dotarcia, szybkość powrotu, możliwość zrealizowania, zrealizowania jak najsprawniej tych dostaw, żeby ludzie nie czekali na jedzenie. No nikt nie lubi czekać na jedzenie, no więc to jest bezcenne.